Dziękując za przyjęcie mego zgłoszenia, chciałbym zaznaczyć, że wstępując na tę katedrę, wstępuję też na zupełnie dla mnie nieznany obszar badawczy, ponieważ jako historyk sztuki zajmujący się rysunkiem architektonicznym dzieła starodruczne, albumy traktowałem raczej jako pomocnicze źródło. To też na temat mojego referatu wybrałem coś, co miało być dla mnie trochę bezpieczne. Druk pozbawiony tekstu, składający się wyłącznie, wyłącznie z architektonicznych ilustracji, w nadziei, że uniknę jakichś kardynalnych błędów. Pierwsza część tytułu mojego wystąpienia brzmi dosyć mocno. Nieznana edycja. W rzeczywistości chodziło o nieco ponad dziesięć procent ewr Jeana-Francoisa Neufforge'a, czyli sto szesnaście rycin, o czym za chwilę powiem. I stąd to pytanie o utylitarny charakter tego wydawnictwa, czy miał to być pierwszy polski podręcznik do architektury cywilnej dla szkół. Wedle opracowanego przez Johna Linta programu nauczania Szkoły Rycerskiej w Warszawie podręczniki miały stanowić podstawową pomoc w pracy nauczyciela i kadeta. Dotychczasowe pomoce stosowane w szkołach zakonnych nie nadawały się do realizacji nowoczesnego programu i wdrażania nowych metod nauczania. I o. W wyniku starań komendanta szkoły księcia Kazimierza Czartoryskiego od tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku zaczęto wydawać tłumaczenia dzieł obcych na potrzeby korpusu, prace rodzimych autorów opracowane na zlecenie Towarzystwa Literatów oraz podręczniki autorstwa wykładowców korpusu, takich jak metr geometrii Henryk Kaufmann, no to jest strona tytułowa jego dzieła, czy oberleutnant Antoni Leopold Delsnitz. Yy, kropka. Większość stanowiły podręczniki do historii, języków i literatury oraz geografii, yy, geometrii i fizyki. Ponieważ w ostatnich trzech klasach wykładano również architekturę wojskową i cywilną, na, możemy przypuszczać, że także i do tych przedmiotów starano się zapewnić kadetom odpowiednie pomoce. W gabinecie rycin Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie przechowywanych jest trzynaście egzemplarzy wzornika architektonicznego pozbawionego karty tytułowej, nazwiska autora i oczywiście wydawcy. Każdy wolumin zawiera sto szesnaście, jak wspomniałem, rycin, y, ujętych czy oprawionych w miękką, najtańszą oprawę z niebieskiego papieru, podklejonego makulaturą.
Tomy te noszą dawną numerację po obu stronach wierzchniej okładki i nieco późniejszą, naniesioną najpewniej przez kustosza Uniwersyteckiego Gabinetu Rycin, czyli Jana Feliksa Piwarskiego. To ta nalepka z numerem osiemset pięćdziesiąt osiem. W katalogu zbioru uniwersyteckiego z tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku autorstwa Aleksandra Warnecka, katalog ten powstał w momencie przygotowywania zbioru do wywiezienia do Petersburga, woluminy te opisano zaczerpniętym z pierwszej ryciny tytułem Modèle de bâtiment à l'usage toutes sortes de personnes, tant pour la ville que pour la campagne. Z wymienionych tam dwudziestu dwóch tomów tego wydawnictwa część zaginęła jeszcze przed rewindykacją zbiorów z Petersburga w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, a zaś pozostałe utracone zostały w wyniku ostatniej wojny. Identyfikacja graficznego pierwowzoru nie przedstawia większych trudności, jako że ryciny te stanowią kopie wzorcowych projektów architektonicznych z dzieła pod tytułem Recueil élémentaire d'architecture, wydawanego w Paryżu w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt przez tytułowego bohatera, czyli Jeana-François Neufforge'a, francuskiego architekta i rytownika. Spośród jego œuvre, liczącego blisko dziewięćset projektów, do wzornika wybrano jedynie sto szesnaście. Pochodziły one z dwudziestu serii opublikowanych w trzecim i czwartym tomie Recueil. Przedstawiają one niewielkie wille, dwory, różnej wielkości kamienice oraz kilka propozycji rozwiązań miejskich i podmiejskich pałaców. Jakkolwiek nie wiemy, kiedy dzieło zostało opublikowane, to datę post quem wyznaczać mogą wykorzystane do wzmocnienia oprawy woluminów strony tytułowe Konstytucji Sejmu Walnego i Konstytucji Sejmowych z października tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku oraz arkusz drukarski do nieustalonej dotąd publikacji, w której są odniesienia do roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku. Z drugiej strony makulatura ta, pochodząca z warszawskiej drukarni Jego Królewskiej Mości Rzeczypospolitej u księży Pijarów, sugeruje również stolicę jako możliwe miejsce druku wzorników. Choć w ówczesnej Warszawie działało kilka kolegiów, w których nauczano podstaw rysunku, geometrii i architektury, to tylko w powołanej w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku Szkole Rycerskiej prowadzono oddzielny kurs architektury militarnej i cywilnej. Był to dwuletni kurs, a więc bardzo, bardzo rozbudowany. Niewykluczone zatem, że powstanie interesujących nas woluminów wiązać należy z fazą organizacji szkoły i budowania jej księgozbioru. Instytucja Szkoły Rycerskiej, której Stanisław August był szefem, jak i wzmiankowana drukarnia, drukarnia Króla Rzecz, i Rzeczpospolitej, pozwalają domniemywać jakąś zależność pomiędzy monarchą a omawianymi wzornikami.
Na bezpośredni związek wskazuje natomiast obecność w królewskim zbiorze kompletu miedzianych matryc graficznych, z których wzorniki te odbito. Płyty te wspomniał w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Jan Feliks Piwarski, pisząc, cytuję: w zbiorze rycin Stanisława Augusta znajdują się blachy rycone półarkuszowej wielkości sztuk sto szesnaście, wyobrażające plany i modele domów tak wiejskich, jako i miejskich. Ponieważ płyty te, to był koniec cytatu oczywiście, ponieważ płyty te oraz cały nakład, czy w ogóle generalnie płyty oraz cały nakład druku należał zwyczajowo do osoby finansującej przedsięwzięcie wydawnicze, wzmianka ta przekonuje, że nakładcą był najpewniej Stanisław August. Choć żadnej, o przepraszam, się pośpieszyłem, choć żadnej, choć na żadnej z ocalałych trzydziestu ośmiu matryc nie widać żadnych autorskich sygnatur, to jakość ich opracowania wskazuje na duże doświadczenie artysty, jego dobry warsztat oraz sprawne posługiwanie się rylcem. Tu tylko nadmienię jeszcze, że w przeciwieństwie do całego gabinetu rycin, płyty pozostały w Warszawie na uniwersytecie z niewiadomych przyczyn. Niestety z tych stu szesnastu do dzisiaj dotrwało tylko trzydzieści osiem. Jeśli przyjąć hipotezę o królewskim zamówieniu na wzorniki, to autora rycin należałoby szukać wśród bardzo wąskiego grona rytowników działających na dworze Stanisława Augusta. Bardzo wąski, bo trzyosobowy. Pierwszy, Bernardo Bellotto, nad grafikę przedkładał jednak malarstwo, mimo iż wykonał kilka widoków rytowanych. Mniej odeń utalentowany Bartolomeo da Foligno, wykształcony w Wenecji i Dreźnie, od tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku miał uczyć w korpusie kadetów rysunku. Ponieważ jednak specjalizował się on głównie w grafice portretowej, to trudno przypuszczać, że byłby zainteresowany wykonaniem stu szesnastu kopii rycin architektonicznych. Zalety trzeciego z nich, wywodzącego się z Regensburga Gottlieba Jakoba Marstalera, podkreślała wielokrotnie monografistka artysty Hanna Widacka, pisząc wręcz o wirtuozowsko opanowanej umiejętności posługiwania się rylcem i podkreślając zarazem, że najlepiej odnajdował się on w ilustracji książkowej. To wirtuozostwo, o czym Państwo się za chwileczkę przekonacie, a to jest Bartolomeo da Foligno, oczywiście jego portret Stanisława Augusta, a to jest jedna z rycin Marstalera. Bardziej odpowiednio byłoby powiedzieć, że Marstaller był artystą nierównym.
W każdym razie nie możemy wskazać dziś żadnych ilustracji podręcznikowych wykonanych do podręcznika przez Marstallera, a jako pewien przykład jego działalności o zbliżonym charakterze posłużyć może rycina do naukowego sprawozdania z zaćmienia słońca sporządzonego przez Stanisława Łuskinę w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. W świetle powyższego hipoteza o autorstwie Marstallera wydaje się prawdopodobna. Wedle Widackiej artysta ten pracował dla Poniatowskiego niemal od samego początku jego panowania. Współpracował z wszystkimi y, ważniejszymi ówczesnymi drukarniami warszawskimi, wykonując, wykonując dla nich portrety monarchy, winiety z królewskim monogramem lub herbem, które włączane były do wydawanych druków. Ponadto, jak wspomniałem, nie sposób wskazać w ówczesnej Warszawie innego artysty o odpowiednio wysokich umiejętnościach i doświadczeniu w rytownictwie. Roch Markowski umiera w tym właśnie momencie. Klopsz, Drezdeńczyk kolejny o nieustalonym imieniu, do Warszawy właśnie ma dotrzeć, więc powstała jeszcze taka dodatkowo luka na tym rynku i chyba Marstaller był, byłby tu rzeczywiście najbardziej odpowiedni. Wreszcie, choć to chyba bardzo wątły argument przemawiający za autorstwem Marstallera, wskazać można zastosowane przez niego liternictwo w ilustracji do dzieła Łuskiny, które bliskie jest pismu na rycinach z wzornika. Ono jest oczywiście nieco typowe i trudno traktować to jako argument rozstrzygający, ale powiedzmy jedna z cegiełek budujących moją, moją hipotezę. Wydaje się też, że wykonanie stu szesnastu płyt miedziorytniczych nie stanowiło pewnie większego wyzwania dla Marstallera, biorąc pod uwagę jego artystyczną płodność, tym bardziej, że miał on tutaj jedynie kopiować ryciny Neufforge'a, w części stosując dodatkowo uproszczenia względem oryginału. Interesującym zagadnieniem wydaje się również być kwestia doboru materiału graficznego do wzornika. Jak wspomniałem, z trzeciego i czwartego tomu Neufforge'a wybrano dość szczególny zestaw projektów, który ułożono dodatkowo wedle schematu od najprostszych i najmniejszych budowli danego rodzaju do bardziej złożonych i o większych gabarytach. Rodzaj wytypowanych projektów i ich układ wewnątrz tomu może sugerować, że powstał on z myślą o jakimś podstawowym kursie architektury, sprojektowania, kursie sprojektowania architektury cywilnej. Najbardziej prawdopodobne wydaje się zatem, że za kształt podręcznika odpowiedzialny jest kapitan Pierre Hennequin, który od tysiąc siedemset sześćdziesiątego szóstego roku był wykładowcą architektury cywilnej i geometrii w korpusie kadetów, który zresztą y, współpracował także przy redakcji podręcznika autorstwa wspomnianego na początku Elsnitza. Zastanawia jeszcze, dlaczego zamówione i wydane niemałym nakładem pracy i środków dwadzieścia dwa tomy podręczników nie zostały najprawdopodobniej nigdy użyte. Nie licząc lekkiego podniszczenia opraw, grzbietów, uszkodzenia, to z racji tych ponad dwustu lat, co jest zupełnie zrozumiałe, brak jest śladów użytkowania tychże podręczników. Karty nie są załamane, brak jest jakichkolwiek uczniowskich notatek czy zakreśleń, a same odbitki wyglądają, jakby świeżo wyszły spod prasy, są bardzo plastyczne, bym powiedział. Fakt ten tłumaczyć może hipoteza kolejna, wiążąca ich powstanie z podjętą w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem próbą powołania w korpusie profilowanej klasy inżynierskiej. Wtedy to spośród kadetów wyodrębniono grupę dziewiętnastu uczniów klasy trzeciej, tworząc tak zwaną École du Génie, kierowaną przez komendanta Adama Louis Bosrogera. W myśl opracowanego przezeń programu kadeci odbywać mieli między innymi poszerzone, poszerzone zajęcia z inżynierii, matematyki i z rysunku, w tym, jak możemy przypuszczać, architektury cywilnej i militarnej. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku Bosroger przedstawił memoriał z autorską koncepcją programu rozwoju specjalizacji inżynierskiej w ramach szkoły rycerskiej. Jednakże z powodu podjętej w tym samym czasie redukcji korpusu klasę inżynieryjną rozwiązano, niwecząc w ten sposób możliwość nie tylko kontynuacji nauki pierwszego rocznika, ale także organizacji szkoły inżynierskiej sytuowanej w strukturze korpusu, lecz o oddzielnym budżecie i dowództwie. Być może opracowanie architektonicznego wzornika zlecono wraz z rozpoczęciem wydawań, wraz z rozpoczęciem nauki z myślą o kolejnych rocznikach, gdy w sześćdziesiątym ósmym roku szkołę rozwiązywano, wydawany właśnie i oprawiany nakład wraz z płytami, z płytami graficznymi trafił do Stanisława Augusta i spoczął w gabinecie rycin. Za hipotezą, wedle której wzorniki powstały w związku z powołaniem tej École du Génie, przemawia nie tylko domniemana data ich publikacji, ale także zbliżona do liczby kadetów szkoły ilość wydanych egzemplarzy. Przypominam, że kadetów było dziewiętnastu plus przynajmniej jeden wykładowca, bądź może jeszcze jakiś jego asystent. Kończę. A liczba egzemplarzy wynosiła dwadzieścia dwa. Na zakończenie chciałbym wspomnieć, że w zbiorach gabinetu rycin znajduje się w innej części jeszcze jeden egzemplarz wzornika pochodzący z tej samej edycji, o czym przekonuje ilość i układ rycin oraz użyte do ich druku papiery. Pochodzi on z księgozbioru École élémentaire de Grand-Duc de Varsovie, tożsamej najpewniej ze Szkołą Elementarną Artylerii i Inżynierów, którą przekształcono w osiemset dziewiątym roku ze Szkoły Zakładowej Artylerii i Inżynierów, powołanej rok wcześniej przez księcia Józefa Poniatowskiego. Poniatowski wspomagał szkołę nie tylko finansowo, ale również darowiznami w postaci podstawowych sprzętów, instrumentów i książek. Być może wśród tych darów był jeden z egzemplarzy tego wzornika, który spoczywał wówczas w zbiorach gabinetu rycin, a ten odziedziczył książę Poniatowski po swoim stryju.
I jeszcze jedna możliwość, skąd ten egzemplarz się wziął w zbiorze uniwersyteckim, mianowicie szkołę wspomagali również kupcy, wojskowi, mieszkańcy Warszawy, mieszczanie. I prasa wzmiankowała, iż profesor rysunku z, literum, z Liceum Warszawskiego Zygmunt Vogel podarował szkole, cytuję, dzieło bardzo użyteczne co do architektury. Co ciekawe, on sam został w tym samym roku profesorem czy nauczycielem architektury i rysunku w tejże szkole, więc być może jako taki aport włożył również w szkołę to wydawnictwo. I na zakończenie można dodać, że we wspomnianym katalogu Warnecka, tuż za, a to są dwie ryciny, kopia i oryginał, jedna strona z, ze wzornika. Co ciekawe, w części tomu kopie są odwrócone, w części nie, co daje mi przesłankę do pewnych podejrzeń, ale już nie będę tego dzisiaj rozwijał, postaram się to przedstawić w druku. Jeszcze jedna rycina z tego samego, ta już jest w odwróceniu, poprzednia była nieodwrócona, a to jest ten wolumin, o którym przed chwilą mówiłem, z pieczęcią własnościową właśnie szkoły i artylerii. Wspomniany Warnek odnotował jeszcze tuż za tymi dwudziestoma dwoma tomami kolejnych dziesięć tomów, również w broszurowej oprawie, liczących po siedemdziesiąt dwie ryciny, reprezentujące tym razem architekturę wiejską. Żaden egzemplarz niestety do dziś się nie zachował. To też trudno cokolwiek powiedzieć, co było wewnątrz, kto był autorem, czy tym bardziej o dacie i miejscu powstania. Jednakże obecność w królewskim zbiorze tuż za tymi woluminami kolejnych dziesięciu egzemplarzy wzornika może jakby wzmacniać tę hipotezę o tym, że Stanisław jednak ułożył jeszcze, oprócz finansów, jakby miał też wkład w postaci przyczyniania się do budowy księgozbioru czy pomocy naukowych dla tejże ulubionej przez niego czy ukochanej szkoły rycerskiej. Dziękuję Państwu za uwagę. O.